Cześć, witajcie, z tej strony to ja, Thawir, a to kolejny odcinek serii Minecraft Poradnikowe. Dzisiaj się zajmiemy naszą lokacją i będziemy sobie budować podstawę do naszego domku. Mam w planach tutaj tą całą górkę z dirta zniszczyć. I tak oto właśnie górka zniknęła i właśnie tutaj znalazłem też przy okazji, tutaj mamy jaskinię, trzeba będzie do niej iść. Zaraz w tym odcinku właśnie będziemy chcieli zejść do kopalni, ale zatem chciałem zrobić jeszcze miejsce na nasz domek. Tu będzie nasz domek sobie stał. Teraz chodźcie, wam pokażę, ile zebrałem sobie kobla oraz dirtu. I drzewa trochę tu pościnałem, tu wcześniej w poprzednim odcinku było dosyć sporo drzewa. Także to drzewo sobie przerobiłem na deski, oczywiście skrzynię porobiłem. No i tu właśnie mamy całą ziemię. Tej górki trochę bruku trochę poszło na kilofy i tak dalej. Także jestem przygotowany, aczkolwiek chciałem jeszcze przy was zrobić sobie miecz żelazny, tak się robi miecz żelazny. W razie czego jak będziemy schodzić do jaskini, żeby po prostu przeżyć. Jeszcze mamy trochę mało jedzenia, to sobie pozbieramy te jagody. Także zbierzmy to. Ok, i ruszamy w takim razie do jaskini. Tutaj niedaleko. Oczywiście pościnałem te drzewa, to oczywiście mamy sadzonki świerku, także będziemy mogli posadzić, ale na razie nie ma sensu, bo jest strasznie dużo, dużo tych drzew wokół nas, także na razie będziemy musieli trochę je wyplenić. Także tak to wygląda. Z wami chciałem wykopać tu miedź. Reszty nie skupywałem, bo tu jest jaskinia. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu będę gospodarował. Także pozbieramy te najważniejsze rzeczy. Także spoko. Jeszcze sobie zróbmy może pochodnie, bo mamy trochę ich mało. Trochę węgla mieliśmy na ostatnim odcinku, pozbieraliśmy. I teraz jeszcze znowu zbieramy, także spoko. Myślę, że zejdziemy sobie tutaj powolutku. Jesteśmy bez ekwipunku. Fajnie by było zdobyć już jakieś żelazne rzeczy. Ale widzę, że to niezbyt takie duże jest, także pozbierajmy tą miedź. Miedź jest spoko, dzięki której możemy na przykład piorunochron robić. Także też spoko, jeżeli chodzi o burzę. Ale to nie w tym odcinku, teraz tylko zbieramy. Wyjdźmy stąd. Dobra, ja myślę, że pozbieram, tu poszukam jeszcze jakiejś jaskini. Zaraz się widzimy. Jesteśmy trochę nieopodal naszej działki. Pierwszego domku, który będziemy budować. Znalazłem tu jaskinię. Oho, i szkielet. Załóżmy szybko tarczę. Dobra, pokonajmy go w takim razie. Teraz tu oświetlimy, ale najpierw musimy go pokonać. Dobra, super, udało się. Chyba mamy coś większy cave'ik, także myślę, że spoko. Możliwe, że uda się w końcu znaleźć żelazo.
Jak na razie nic tu nie widzę. Oho. No to znaleźliśmy. Dobra, pozbierajmy ten węgiel przy okazji. Także udało się prawie zebrać cały węgiel. I lecimy, myślę, dalej szukać, jeżeli chodzi o żelazo, bo chciałbym w tym odcinku zrobić cały żelazny ekwipunek. Także myślę, że najwyższy czas, jeżeli chodzi o nasze uzbrojenie. Kurczę, strasznie dużo strzał nas ten szkielet wystrzelał, że tak powiem. Tu jeszcze mamy węgiel i żelazo. Także sobie to pozbieram. Nie będę przyciągał. Rozebraliśmy stąd wszystkie żelazo, znaczy żelazo, miedź oraz węgiel. Tyle tego cuda miedzi nie mamy i węgla. Prawie już półtora staka, a miedzi prawie 2,5 staka, także dalej szukamy żelaza, aczkolwiek ciężko jest zdobyć, tu widzę, że znowu węgiel, ale myślę, że wrócimy po to kiedy indziej, poszukajmy może jakiegoś kolejnej jaskini. Tu jesteśmy niedaleko naszej bazy, tu widzę, że nic nie ma. Okay, idźmy w takim razie dalej, może coś tutaj będzie. Strasznie dużo takich pagórków i tak dalej, między nimi może się kryć fajnie właśnie dobry cave. Trzeba poszukać, widzę, że tu dużo krów jest wokół nas, to jest dobrze, w razie czego będziemy mieli więcej krówek, będziemy potrzebować już skóry czy mięsa, także o, jajuszko, patrzcie. Super. Będziemy mogli sobie rozmnożyć kolejne jajko, myślę. No i myślę, że jak tu są kury, to myślę, że powiększymy sobie naszą hodowlę. Także super, myślę. Żeby kurki właśnie pościągać, potrzebujemy nasiona i żeby rozmnażać, także myślę, że spoko. Oczywiście też mam jajka, z jajka też jest szansa, że coś się nam tutaj wykiełkuje, że nam się zespałni, ale no, różnie to bywa, jeżeli chodzi o RNG. Już zaczyna się zima, ale tu nic kurczę nie ma. Dobra, zobaczymy się, jak znajdę jakiś cave. Dobra, udało mi się, wróciłem się do naszego domku i przyniosłem sobie trochę drewna i stół rzemieślniczy, także robimy szybko sobie piecyk. Szybko sobie to przypalimy, aczkolwiek tu zanim wyszedłem, 3 creepery mi tu spadły, nie zdążyłem tego kurczę nagrać i musiałem je po prostu zabić, bo by nas tu kurczę nie było ciekawie, także szczerze mówiąc trzeba uważać, to jest dosyć rozległy ten cave, z każdej strony praktycznie może coś nam spaść na głowę. Także tu chyba wszystko mamy żelazo zebrane, przetopmy sobie to, od razu robimy sprzęcior. Tu przy okazji sobie zbierzmy ten węgiel. Zebrałem ze sobą kamienne kilofy, ale nie wiem, czy one się jeszcze w ogóle, szczerze mówiąc, przydadzą. Także zbierzmy sobie tutaj ten węgiel. Niech się tam przy okazji przetapia nam żelazo, dzięki którym zaraz zrobiłem sobie pierwszy żelazny ekwipunek. Myślę, że to jest bardzo super sprawa. 15 level mamy osiągnięty, także nieźle. Powoli się zmierza do tego, że będziemy mogli starać się zbierać diamenty. Pewnie się okaże odcinek, jak je szukać w poradniku. Przy okazji będziemy sobie szukać i myślę, że będziemy mogli w końcu, znaczy w końcu zrobić, poszukać też obsydian i zrobimy sobie enchanting i będziemy robić pierwsze enchanty. Ale zatem, zanim to zrobimy, najpierw zrobić ekwipunek. Myślę, że zaczniemy od hełmu. Ze względu na to, że no kurczę, głowa to najważniejsza część ciała. Zjedzmy sobie <laughs> miłe mięso, bo tyle nam w sumie zostało. Dobra, mamy dwie sztuki. Przy okazji w sumie jak tu jesteśmy, bardzo mocno uważając, oświetlmy tu trochę. Oho, słyszę już pająka. Dobra, więc zbierzmy sobie tutaj jeszcze żelazo. Kolejne. Gdzieś go słyszę, ale coraz bliżej. Żebyśmy nas zaraz nie zaskoczył. Nawet nie wiem, czy on jest za tym tutaj. Więc wróćmy się na razie zrobić kolejną część ekwipunku. Starczy nam na buty w takim razie. Róbmy sobie od razu buciki. Myślę, że zmienimy od razu na żelazny miecz, bo tutaj już, no, to nie są już przelewki. Róbmy sobie pochodnie, myślę. Okej, dobra, że wzięliśmy dosyć dużo patyków, bo widzę, że to jest dosyć rozległy ten cave. Uważam na tego szkieleta, którego myśmy tam szukali. Przy okazji, jak przytapiać będziemy sobie żelazo, to byśmy musieli zrobić nowy kilof, bo ten żelazo już się wykańcza. A kopać tym kilofem kamiennym to za długo trwało, szczerze mówiąc. Także to sobie wykopiemy. Jest dużo węgla, także nie ma co się martwić, jeżeli chodzi o kopanie, przepalanie i czym mielibyśmy przepalać. Dobra, robimy sobie spodnie w takim razie, tym razem. I zostanie nam klata, czyli będziemy na klatę potrzebujemy 9, na 9 żelaza, na hełm 5, na spodnie 7 i na 4 na buciki, także mamy akurat 7 sztuk, czyli musimy jeszcze tutaj dołożyć. Weźmy wszystko, przy okazji zrobimy od razu ten kill off. Myślę, że to będzie spoko opcja. Rozświetlmy tu, żeby tu się nam nic nie porespiło, ale widzę, że to nie jest, kurczę, jeszcze wszystko, bo tu jest, widzę, dosyć duży ten cave, ta jaskinia. Także mi się bardzo podoba. Jeżeli wam też się podoba odcinek, zostawcie łapkę w górę oczywiście. Dobra, tu mamy nietoperka, ale nie o to nam chodzi. Tu chyba byliśmy, dobra, czyli jesteśmy... Tu jest wyjście, okej, czyli myśmy tędy weszli. Tak naprawdę zrobiliśmy kółko, ale widzę, że tego szkieleta tu nie ma, nie, jest jeszcze. Także myślę, że będziemy musieli zaraz za niedługo z nim zawalczyć. Ale najpierw sobie zrobimy jeszcze klatę. Wtedy z nim zawalczymy. Jeżeli on ma dobry łuk, z dobrą umiejętnością, jeżeli chodzi o Enchant, jeżeli nam wydropi, kurczę, byśmy mieli na samym starcie dobry, że tak powiem, łuk. Jeżeli byłoby, kurczę, nieskończonością, byłoby super, nie? To nam daje to, że nie musimy mieć strzał, wystarczy nam jedna strzała i będziemy mogli strzelać cały czas. Dobra, przetopmy w razie jeszcze to i w końcu idźmy zabić tego. Mamy tak oto żelazny cały ekwipunek i lecimy w takim razie zabić tego szkieleta. Myślę, że już powinniśmy dać radę. Weźmy tą wodę, zatkajmy, ok. Teraz jak zatkamy tą wodę, zjedzmy szybko jeszcze, to go zaatakujemy, bo on zaraz tu będzie wychodził, dobra. Okej, walka. Dobrze, że mamy tarczę. To jest podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o zaczynanie na serwerze, znaczy na serwerze, czy na serwerze, czy na kanale. Na kanale, kurczę, jak się mylę. Po prostu na tym survivalu single player po prostu trzeba jak najszybciej tarczę zrobić. To jedno żelazo to nam nie zbawi, a może nawet uratować. Wiadomo, im trudniejsza... O, tu jest ten pająk. Im trudniejszy poziom trudności, tym gorzej. Ja gram aktualnie na trudności trudnym, także ich tu trochę jest więcej. Aczkolwiek gdybym grał na normalnym, to one by się zbyt mocno tutaj nie respiły. Zaraz nam... O właśnie. Ja właśnie mówić, że siądzie nam kilof. Także pozbierajmy sobie zwykłym kamieniem ten węgielek i idziemy w takim razie z powrotem zebrać sobie, zrobić kilof. Bo to nie ma żartów, kurczę, tu jest tyle surowców, że to będziemy nie musieli chyba przez jakiś czas nie chodzić do cave'ów. Zobaczymy też, jak szybko będziemy chcieli się rozwijać, aczkolwiek myślę, że dosyć spoko, szybko, żeby wam pokazać najwięcej na samym starcie, co jak robić. Dobra, mamy już 13 żelaza, także zróbmy sobie kilof, kolejny żelazny, już jeden nam poszedł. Dobra. Przeszukajmy sobie jeszcze tutaj cały ten cave. Tu byliśmy z tym, walczyliśmy z tym szkieletem, to sobie od razu oświetlmy. Idźmy dalej, tu było jakaś miedź, ale miedź mamy dosyć sporo. Na razie myślę, że nie będziemy zbierać. Tu widzę, że jeszcze jest żelazo. To jest strasznie duży ten cave, ale mi się to podoba. Szczerze mówiąc, dobra, tu mamy kolejne żelazo, zbierzmy to. Oświetlmy tu. I dalej, tu jest lawa. Jakbyśmy zrobili sobie, kurczę, Zrobilibyśmy sobie wiaderko, więc zróbmy sobie wiaderko, tylko musimy... Oho, jest noc, także trzeba uważać. Zróbmy sobie wiaderko, tylko byśmy byli... O, tu jest to. Zróbmy sobie przy okazji wiaderko. Okej, zbierzmy tą lawę. Przy okazji zróbmy dwa wiaderka na lawę i wodę w razie czego. Ale to jak będziemy szli wychodzić w dzień sobie po to wiaderko pójdziemy, jedzenie nam się generalnie kończy. Czyli z jednej strony niedobrze. Dobra. Okej, lećmy więc, weźmy tu sobie tą lawę. Pokażę wam, co zrobić z tą lawą, żeby jej mieć po prostu więcej. I oczywiście achievement, gorący towar, także mamy dwie wiaderka lawy. A to wiaderko z wodą to sobie weźmiemy kiedy indziej, myślę. Słyszę zombiaka, ale on chyba jest na podwórku, aczkolwiek bierzmy sobie ten węgiel. W sumie to zbierzmy wszystko. Dlatego to zebraliśmy wszystko. Oświetlmy tu w razie czego, żeby się to nie spiło, także wracamy na dół. Tam jedną stronę mamy jeszcze do zwiedzenia, także idźmy tutaj. Czy tu my mamy coś jeszcze? Jest dużo węgla, także to zaraz sobie bierzemy. Miedź. Chyba to będzie wszystko? A nie, jeszcze jest dół, ale to już jest koniec. Także zbieramy wszystko. Tutaj mamy do zebrania dużo żelaza, to jest bardzo super sprawa. Ile mamy tego żelaza? 11, 9. No. Dzisiaj przynajmniej ze staka myśmy zebrali. No, ze staka będzie. Dobra, zbierzmy te miedź jeszcze tutaj. To sobie poza odcinkiem to miedź przepalę, żeby było, kurczę, zbytnio nie przeciągać. Dobra, tu sobie jeszcze to zrobimy. Okej. Dobra. Super. Okej. W takim razie chyba wszystko mamy stąd zebrane, także zobaczmy jeszcze do naszego piecyka, czy jeszcze coś się tam przepala. Ten cave mamy w 100% już zwiedzony, także myślę, że raczej nic nam przed nami się nie ukryło. Oho. Czyli jednak jeszcze trochę węglika tu mamy do zebrania. Oświetlmy to sobie przy okazji. Bierzmy ten cały węgiel i wracamy się po nasz piecyk i zastanawiam się, czy wracać nocą do naszego domku, żeby się przespać, czy po prostu go przeczekać tu w jaskini. Dobra, jeszcze zaraz zdecydujemy. Zobaczymy, ile tu nas jest tych stworków. Może po prostu przebiegniemy i myślę, że jakoś się powinno dać. Dobra, i patrzcie to. Jeszcze jest w dół. O kurde, no to nieźle. Dobra, schodzimy tutaj powoli w dół. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze jest. Zobaczmy, na jakiej jesteśmy powierzchni. 43. Czy my chcemy tak głęboko schodzić, szczerze mówiąc?
Może nie w tym odcinku już. Zjedzmy sobie zgniłe mięso, bo nic innego nie mamy. Przy okazji zróbmy sobie tu schody, żeby będziemy wiedzieli, że to było tutaj. Sobie postawimy, zrobimy takie schodki do góry, dzięki którym będziemy wiedzieć, że tutaj byliśmy. Sobie zrobimy coś takiego. Okej. Dobra, idziemy po nasz piecyk, tak o. Zbieramy tą resztę, zbieramy cały piecyk i crafting. Myślę, że granie nam na razie nie jest potrzebne, to go zostawimy. I zostawimy krzemień, który się przydał. Dobra, kamienny miecz raczej nie będzie potrzebny, także crafting zabieramy i wychodzimy stąd, a kiedy indziej tutaj przyjdziemy, jeżeli chodzi o resztę surowców. Tylko teraz znaleźć stąd wyjście. Tu pamiętam dobrze było tu. Jest noc generalnie, także musimy uważać. Wykopmy tutaj bezpieczne wyjście i zobaczmy, ile tutaj mamy. O kurde, dobra. Myśmy mamy, to teraz tylko nie wiem, z której strony przyszli, ale chyba w tamtą stronę. Zobaczymy. Staramy się przebiec jakoś tędy. Dobra. Zobaczymy się, jak będę niedaleko naszego domku. Dobra, chyba się powoli zbliżamy. Generalnie strasznie szybko mi tutaj głód zjadło. Musiałem przebiec przez całą tamtą górę do tamtej strony. Ale strasznie dużo mobów było, ale już się robi dzień, także myślę, że spoko opcja. Uciekniemy tędy i myślę, że sam takiego bardzo złego nam nic się nie stanie. Także już jesteśmy prawie, prawie przy naszym domku. Będziemy musieli sobie coś zjeść, ale najpierw sobie dobiegnijmy jeszcze. Tu jest nasz cave kolejny. Dobra, co już byliśmy tutaj. Tu zaraz za rogiem powinna być nasza baza. Już nawet biec nie mogę. O kurde. Dobra, już jesteśmy. Dobra, super. Myślałem, że nie znajdziemy. Także tutaj mamy dosyć sporo. Zrobiliśmy sobie cały secik żelazny. Także jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.